Ksiądz Jerzy Popiełuszko, symbol walki o prawdę, o wolną Polskę, pokojowymi metodami. Kapelan, który został wyświęcony jeszcze w latach 70., ale na celowniku bezpieki znalazł się dokładnie w 1980 roku, kiedy został kapelanem Solidarności i zaczął odprawiać mszę za ojczyznę. Słynne słowa zło dobrem zwycięża i nie spodobały się bezpiece. Walczył z nim cały aparat Służby Bezpieczeństwa. Jerzy Urban, rzecznik prasowy junty Jaruzelskiego, preparował kłamliwe informacje, jak chociażby ta o garsonierze, rzekomej garsonierze księdza Jerzego. Artykuł na ten temat ukazał się w Ekspresie Wieczornym. Były robione prowokacje, podrzucano kompromitujące materiały księdzu Jerzemu. Te działania trwały do 1984 roku, bo przez te 4 lata ksiądz Jerzy stał się wybitnym kaznodzieją, wybitnym kapłanem. Przychodzili do niego ludzie poszkodowani. To on odprawił mszę żałobną za Grzegorza Przemyka. Był na pogrzebie Grzesia Przemyka, maturzysty, którego zamordowali milicjanci. Ksiądz Jerzy otrzymywał pogróżki, grożono mu śmiercią, wiedział o tym. Bezpieka stwierdziła, że musi go uciszyć. Było to po słowach Kiszczaka i Jaruzelskiego, że trzeba uciszyć tego szczekającego psa. To właśnie było księdzu Jerzym. 19 października 1984 roku ksiądz Jerzy był w Bydgoszczy. Wcześniej chciano go kilkakrotnie zamordować, były organizowane zamachy na jego życie przez bezpiekę. Ale właśnie 19 października dopadli go, można powiedzieć. Grzegorz Piotrowski, hersz esbeckiej bandy, Leszek Pękala, Waldemar Chmielewski. To było to komando śmierci, które zamordowało księdza Jerzego. Już w grudniu rozpoczął się ich proces. Na ławie oskarżonych oprócz Piotrowskiego, Pękali i Chmielewskiego zasiadł również Adam Pietruszka, ich przełożony. Wszyscy byli butni do samego końca. Zostali skazani na bardzo wysokie wyroki więzienia, natomiast bardzo szybko Kiszczak postarał się o to, żeby te wyroki zostały złagodzone na mocy amnestii. Czesław Kiszczak, szef MSW, szef bezpieki, a wcześniej Wojskowej Służby Wewnętrznej, doprowadził do tego, że nigdy na ławie oskarżonych nie zasiadł ani Władysław Ciastoń, ani Zenon Płatek. Płatek, czyli przełożony całego szwadronu polującego na księży katolickich, czyli grupy D, która dezintegrowała Kościół katolicki, czwartego departamentu, szef czwartego departamentu walczącego z Kościołem katolickim.
Jedna z hipotez głosiła, że w to zabójstwo było zaangażowanych więcej osób. Nigdy oni nie zasiedli na ławie oskarżonych. Wyroki były systematycznie skracane, wyroki były systematycznie zmniejszane. I tak naprawdę były one nieadekwatne do zbrodni, do tego bestialstwa, z jakim potraktowano księdza Jerzego, bo najpierw go śmiertelnie pobito, a później wrzucono do wody na tamie we Włocławku.